Moi drodzy, do gry zostało dodane nowe koło oraz, uwaga, nowe lucky bloki za robuxy. Wy już dobrze wiecie, co dzisiaj będziemy robić. Ze względu na to, że pod ostatnim odcinkiem dobiliście 10 tysięcy lajków, to postanowiłem, że wydamy sobie dzisiaj 10 tysięcy robuxów na właśnie najnowsze lucky bloki. Tym samym będziemy celować właśnie w tego brainrota, który ma 0,9 i 0,6. A co najlepsze, widzowie, jeśli wypadnie nam ich dzisiaj dużo, to będą one dla was. Dlatego subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonem, napiszcie w komentarzu swój nick z Robloxa. Ty, co się dzieje? Wow! Ej, co się dzieje? What the hell? Ej, dobra, widzowie, ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Dobra, zrespiło nam chyba jakieś lucky bloki nowe. Słuchajcie, widzowie, nie przedłużamy. Zaczynamy ten odcinek z grubej rury. Mamy tutaj lucky bloki, które bardzo chciałbym otworzyć. Te są akurat słabe, ale uwaga. Ten, widzowie, ma 99 level, więc możliwe, że wypadnie nam coś naprawdę potężnego. Zaraz sobie zobaczymy. Uwaga, uwaga, uwaga. Czekajcie, 153 QD. No, nie wiem, czy to jest dobre, ale widzowie, mamy tutaj 100. level niebiański Lucky Block. Z niego może nam wypaść coś naprawdę totalnie bangerowego. I uwaga, 31 QD. Czyli generalnie ten jest lepszy od tego, a tym Lucky Blockiem się bardziej jarałem. <laughs> Dobra, tego sprzedajemy, tego sprzedajemy, tego kładziemy, widzowie, tego również kładziemy. I jako że potrzebujemy trochę miejsca w ekwipunku, widzowie, to musimy sprzedać wszystkie brainroty, które mamy w ekwipunku, więc możliwe, że stracimy coś dobrego, ale czy mnie to interesuje? No niekoniecznie. Ale dobra, widzowie, najpierw udajmy się po nowe Lucky Bloki, ze względu na to, że mamy gdzieś tutaj Lucky Bloczki, które generalnie wydają dźwięki, więc idziemy po nie w tym momencie. Jezu, ile tych fal, co tu się dzieje, halo? Dobra, na first personie, widzowie. Ej, jakieś złoto mogę zbierać, halo. Dobra, ale co tu się odwala? Ja mam pytanie. Ja mam pytanie, co tu się odwala? Dajmy się na sam koniec, tylko po to, żeby zobaczyć, co się teraz dzieje na tym evencie. Ej, co to jest? Ej, dobra, widzowie, jakieś obby mamy do przejścia. Dawajcie, na hita lecimy z tym obby. Ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Jakby ten odcinek zaczął się dosłownie z grubej rury, nie? Ja sobie postawiłem tutaj jasno cel wydania dużej ilości kasy. Dosłownie w międzyczasie zaczął się jakiś event. Nie wiem, co się dzieje, nie? Jakby legit. Ale dobra, ty, przeszliśmy. What? Yoshi Imba complete obby plus jeden first coś tam. Money block i kolejny money block. Dobra, otwórzmy sobie te money bloki, zanim zaczniemy lucky bloki otwierać. Nie, no ale to takie slopy, to ja nawet... Jezu, to w milionach. Dobra, to ja wychodzę stąd, widzowie, ja nie potrzebuję takich rzeczy. Przejdźmy w takim razie do tego, po co tutaj przyszliście, moi drodzy. Czyli po to, żebym wydał robuxy. Przypominam, widzowie, że dzisiaj ponownie każdy jeden like, każda jedna nowa subskrypcja i każdy komentarz to jest jeden robux. I w następnym odcinku też sobie otworzymy lucky bloki. Albo w następnym, następnym, jak będzie następny update. Musimy łącznie kupić tego 11. 4, 5, 6, 7, 8, 9 <laughs> i uwaga, a nie, bo będzie 11, no tak, no to 10. No i moi kochani, 11, ale będzie młyn zara. Generalnie powiem tak, naszych lucky bloków mamy łącznie 110 na to wychodzi. Są to lucky bloki, które generalnie, jak widzicie, no wiadomo, są za robuxy. Ten ptak to jest najgorsze, co nam może dropnąć. Później ta skrzynka, później ten policjant. To jest pase, temu mówimy nie. Będziemy to wrzucać dosłownie do maszyny tej tutaj. Przerabiamy to instant. Tak samo słoń i mysz z pralką. To jest dosłownie mysz, która ma dziurę w brzuchu i ma pralkę na plecach. Ale jak wypadnie nam chłop z koroną i drugi chłop z koroną, to drzemy się i cieszymy. Dobra, widzowie, w takim razie pierwszy bloczek. Otwórzmy sobie taką wróżbę delikatną. Delikatna wróżba, widzowie. No i wróżba pokazuje, że dostaliśmy największego slopa, czyli generalnie możliwe, że przez ten odcinek będą nam największe slopy wypadać. Przynajmniej mam nadzieję, że nie. Dobra, proszę pana, idź tutaj. Dostaliśmy to. Nic dobrego. Dobra, otwieramy, widzowie. Raz, dwa, trzy na raz. Trzy na raz, widzowie. Uwaga. 3, 2, 1, slop, slop, slop. <laughs> Ja to zawsze mam farta generalnie do takich rzeczy. Wy bardzo lubicie oglądać, jak ja wydaję pieniądze. A ja bardzo lubię nagrywać, jak wydaję pieniądze. Więc idealnie się wpasowaliśmy, widzowie. Uwaga, trzy na raz znowu. Mamy, uwaga, w takim razie. O, czekaj. A co to jest? Tego nawet puli nie ma, halo. To ma 6 milionów, więc no widzowie, no nie ma co ukrywać, że jest to potężny slop. Slop z angielskiego to znaczy, że no takie niefajne po prostu. Ej, dostaliśmy takiego kota. No dobra, nie załamujemy się, widzowie. W tle admin pisze nam jakieś rzeczy na czacie, więc fajnie, że nam tutaj spawnuje jakieś eventy. Znowu, widzowie, 3, bo trzeba będzie się uwinąć, żeby ten odcinek był fajny, żeby nie był przydługawy. Co to jest? Ej! Co to jest? Dobra, ej, sorry, ale co to jest? To jest dosłownie to. Ty, ja mogę tutaj jakoś wejść do niego? Nowy base skin w ogóle. Ty, widzowie, możemy bazę sobie ulepszyć. Odrodzenie 21 is required. Dobra, widzowie, bierzemy sobie rebirtha, bierzemy rebirtha. Pomiń, zachowując prędkość, robimy to, widzowie. Potężny wjazd robuxowy. Bierzemy jeszcze jednego rebirtha od razu, widzowie, od razu. Full rebirthy, bo musimy być najlepsi. Dobra. Co? Dobra, to jest bez sensu. Dobra, to my potrzebujemy, widzowie, tego. O, ale my wydamy dzisiaj robuxów, Boże. Dobra, full nasze pieniądze musimy inwestować w movement speed. Tylko najgorsze jest to, że te pieniądze, no nie generują się nam tak szybko, jakbyśmy chcieli. Więc generalnie, widzowie, baza może zostać powiększona, ale niestety musimy czekać. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że dostaliśmy kolejne piętro, więc będziemy mieli gdzie robić opening i umiejscawiać nasze nowe brainrociki. To jest akurat na plus dosyć mocny. Dobra, otwieramy z tym pięknym widokiem dwa kolejne, widzowie. Jak znowu będzie slop, to będzie mi bardzo przykro, jak dostanę te tukany. Aha, no dostaliśmy skrzynki z kasą. Ej, dobra, otwieramy 5 naraz teraz. Dobra, ty! Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, cokolwiek. Cokolwiek. Aha. Slop, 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 slop. Dobra, jak ja mam być szczery, nie? Jakby to nie są procenty w ogóle legitne, widzowie. 3% to jest bardzo dużo. 2,5 to też jest bardzo dużo. I nawet bym powiedział, że 0,9 to jest bardzo dużo. Dobra, co tu się odwala znowu? Dobra, bo znowu pieniądze, widzowie, tutaj są. Ja nie wiem. Dobra, mnie te fale nie interesują. Mnie te pieniądze nie interesują, widzowie. Mnie interesuje nasz opening. Lecimy dalej, widzowie. 5 naraz. I uwaga. Slop, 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 slop. <laughs> Wszystko naraz! Dobra, ja mam pytanie ogólnie, widzowie. Jakby ja mam jedno pytanie. Jakim cudem jego nie ma tutaj w puli? A dosłownie my go dostajemy. Ej, legitnie my jesteśmy oszukani w tym momencie. Jakby my jesteśmy oszukani przez grę. Dobra, ej, co tu się odwala, nie? Co to jest? Co to jest? No dobra, powiem tak, widzowie, event w tle się dzieje, więc możecie sobie oglądać, możecie sobie boostować dopaminkę, oglądając to, co się dzieje w tle. Ja po prostu będę robił to, co robię najlepiej, a raczej najgorzej, czyli otwierał dalej. 3, 4, 5, 6 i 7. I lecimy. Dobra, będzie gitek. Slop, slop. No nie, no przecież... Nie no, ale jakim cudem? To jest masakra, jak mam być szczery, ale dobra, nie zatrzymujemy się, widzowie. Jakby trzeba pompować dopaminkę cały czas. Lecimy. Przez to całe zamieszanie, które się działo, event, otwieranie i telefon od Żanetki, wylałem kawę na dosłownie całe biurko, tym samym rozwalając klawiaturę i podkładkę. Dlatego jestem stratny około 1000 zł na tym odcinku, a doliczmy do tego jeszcze robuxy. Dobra, widzowie, jakie szczęście, że ja zawsze mam zapasowe, nie? Co się dzieje, ty? <laughs> Ja nie wiem, widzowie, co tu się odwala w ogóle? Dobra, ja szybko już klawiaturę podłączam. Dobra, widzowie, żyjemy! Lecimy dalej, otwieramy dalej! Nie mam pojęcia, co się dzieje na tym odcinku, ale dzieje się na nim dosłownie wszystko, nie? Tyle buffów jest teraz, więc możliwe. O! Dobra, mamy go! Mamy też drugie... Co? To się... Boże jedyny! Dropnęliśmy go! Jeszcze z buffem! Jeszcze tego z buffem! Money Elefanta! O mój Boże, dobra, lecimy, widzowie, póki są buffy, póki są buffy. O mój Boże, ale będę miał bangery. Legit, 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 legit. Dobra, nie tym razem. Otwieramy fulla, widzowie. 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 naraz. Cokolwiek? Nic. Lecimy dalej, póki buffy, póki buffy, póki buffy. Mamy jeszcze 7 minut. Dobra, jest git, jest git. Musimy to wszystko otworzyć, póki są jeszcze buffy, bo one dosłownie ulepszone nam wychodzą, więc jest jeszcze lepiej. Słabo, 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 słabo. <gasps> Okej, jest policjant. Dobra, ten policjant ma 50 milionów na sekundę. W ogóle przypominam, że to jest pierwszy level, widzowie. Ulepszamy go pod koniec filmu. Dobra, otwieram w jednym miejscu, widzowie. W jednym miejscu 7. Uwaga. Chyba slopy, chyba slopy. Słabe, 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 słabe. Wszystko słabe, dobra. Lecimy, widzowie, dalej. Boże, ale tu się dzieje, ty. 3, 5, 6, 7. I uwaga, lecimy. Słaby, słaby. O, dobra, mamy słonia kolejnego. Słonia kolejnego mamy. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Mamy słonia. To, to i to. Dobra, widzowie, robimy to. Let's go. Zaraz będę otwierał normalnie. Dobra, słaby, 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 słaby. Same słabe. Dobra, widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Słabe, słaby. Słabe, wszystko słabe. No dobra, powiem tak, generalnie zostało nam jeszcze trochę do otworzenia. W sumie ja osobiście uważam, że naprawdę legitnie jesteśmy w stanie tutaj jeszcze tego najlepszego zdobyć. A na evencie, widzowie, zbuffowanego od razu, to jest banger totalny. Proszę, dajcie z koronką, no mi widziałem, jak mryga, no. Policjanta dostaliśmy tylko najmocniejszego, 50 milionów, więc to nie jest nic dobrego. Dobra, chowamy do plecaka. Piszcie, widzowie, jeśli je chcecie, nie? Ja ich nie chcę, tak szczerze. Ja tylko to, co na bazie postawię, to to chcę, nic więcej. Otwieramy po 7, widzowie, znowu. Uwaga.
No nie, same słabe. Same słabiaki, kurde, no to jest problem. Za duży jest procent na nie. Ja nadal uważam, że ta skrzynka, widzowie, to jest scam. Dostajemy rzeczy, których nie powinno tam być w środku. To jest właśnie najgorsze w tym wszystkim. Dobra, dawaj. Czarujemy, czarujemy. O! Dobra, dostaliśmy tą mysz, dostaliśmy tą mysz. Ile ona daje? 53. Na nią jest ile procent szans? 2,5. No jest taka jak słoń. Jest lepsza niż słoń. Dobra, wymienię ze słoniem. Niechaj będzie. Lecimy dalej, widzowie. Póki jest event, odpalił się kolejny teraz. Może dostaniemy jakieś dodatkowe buffy. Z 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czarujemy, widzowie. Nie, no błagam, no błagam, no błagam. Dobra, mamy słonia i policjanta. Okej, no nie jest źle. Powoli się nam kończy wszystko, widzowie. Tutaj latają jakieś bombardilo, krokodilo. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, te admin abuse'y tutaj to jest jakiś młyn totalny, nie? Dobra, kolejna partia skrzynek. Lucky bloki. Oddajcie! Błagam, największy, najlepszy. 0, 0, 6, 0, 6, 0, 6. No niestety, widzowie. Tego mamy, tego mamy, tego mamy, tego, tego, tego i tego. Dobra, ostatnia partia, widzowie. Ale zanim ostatnia partia, ulepszymy sobie tego 0,9%, na którego mieliśmy. Zobaczymy, ile z niego wyciągniemy, nie? Jezu, co tu się dzieje? Fale to ja nie wiem, widzowie, nie? Ja pierwszy raz coś takiego na oczy widzę. Dobra, ulepszamy. Mamy biliony, widzowie. I uwaga, tryliony. Uwaga. QD, QN. Dobra, i brakuje nam pieniędzy. 11 QN. One mają po 5 QN. Yo! Dobra, to jest najlepszy, jakiego mamy do tej pory, nie? Dobra, otwieramy, widzowie, ostatnie. I tym pięknym akcentem, moi drodzy, zostawcie lajka, zostawcie suba. Dziękuję za oglądanie i napiszcie znicz w komentarzu, bo niestety jedyne, co udało nam się dzisiaj dropnąć, to to. A wydaliśmy 10 tysięcy robuxów. Cóż to był za dopaminogenny odcinek.